Jechałem, jechałem, słuchajcie, i dojechałem do siebie na bazę. I co to za samochód marzeń, słuchajcie? Ten samochód, no Royala to już kojarzycie. Kadjar to na pewno nie jest samochód marzeń. Manik mógłby być samochodem marzeń. Ale co to jest za auto, słuchajcie, po które tutaj przyjechałem, po które tak naprawdę powiem wam szczerze, że no marzyłem o takim swoim właśnie samochodzie. I do tej pory nie był on jakiś w moim, że tak powiem, dla mnie realny. Ale jak widać, słuchajcie, jak się ciężko pracuje, to marzenia się spełniają. Ja wiem, że dla niektórych to nie będzie, wiecie, żaden wow, to nie żadne Lambo, nie żadne Porsche, nie żadne Ferrari, ale dla mnie jest to wow i powiem wam szczerze, że cieszę się jak dziecko, jak ten samochód właśnie odbieram. No i już wam pokazuję, co to za sprzęcik. I to jest właśnie to cudo. <laughs> Kamper, słuchajcie, mój własny, prywatny kamper. I to jeszcze na Mercedesie. No bardzo długo szukałem, powiem wam szczerze, na Mercedesie właśnie kampera. Jest to na Mercedesie 316 CDI, 2.7 CDI silnik. Właśnie na tym mi zależało, żeby był napęd na tył i silnik 2.7 CDI. No wiadomo, no to jest 20, słuchajcie, jednoletni samochód, 2003 rok. No ale naprawdę, ja się tak mega cieszę. Samochód po prostu, jeżeli chodzi o zabudowę, zabudowa pilot. Manual, no tutaj mi nie pasuje, że manual, automat, powiem wam szczerze, że będę sobie pewnie coś tam z nim kombinował. Auto od pierwszego właściciela, jeden jedyny właściciel od nowości. Bardzo mały przebieg, słuchajcie.
Żeby nie było na bajerce. No i tak wygląda mój samochód marzeń. I to jest moje auto marzeń. Znaczy nie tylko moje, też mojej żony. Taka zabudowa i ona jest, powiem wam szczerze, mega zrobiona pod dwie osoby. Tutaj jeszcze jest łóżko, ale to nieważne. Zobaczcie, są szafy po bokach. W tych kamperach, które wypożyczałem, czegoś takiego nie było. Oczywiście łóżko, ktoś powie, że małe, ale dla mnie i dla mojej żony jest wystarczające to łóżko. Bardzo dużo schowków, no i środek, wiecie, odnowione tapicerki. Zobaczcie, dywany. No i tutaj tak wygląda Mercedesik w środku. Ja wiem, mówię, 21 lat samochód. Tyle, że ja wolę taki samochód niż te wszystkie, wiecie, nowe dwulitrówki. Tutaj najważniejsze jest serce. 2.7 CDI, 100 tysięcy przebiegu ten silnik ma. Także ten silnik, wiecie, robi milion bez, że tak powiem, przysłowiowego zająknięcia. No to mi się tylko nie podoba, że jest skrzynia manualna, ale już, słuchajcie, rozmawiałem z człowiekiem, który zajmuje się tylko i wyłącznie sprinterami. Jest mocno znany w Polsce i może uda nam się tutaj zaadoptować skrzynię automatyczną 7G Tronic. Także ten samochód wtedy będzie przekozacki. No ja powiem wam szczerze, że mam mało dzisiaj czasu, bo jeszcze mam oględziny umówione. Także szybko nagrywam reakcję, bo ten samochód kupiłem zdalnie, tak jak też kilka aut kupuję dla moich klientów. I pierwszy raz ten samochód widzę na żywo. No i powiem wam szczerze, że mi się mega podoba. Jest taki, jak sobie właśnie wymarzyłem. Oczywiście ja tutaj, wiecie, troszeczkę pomodyfikuję, na pewno wjadą inne koła. Będę lakierował przednią kabinę. Całość mam plan albo okleić, albo polakierować. Zobaczymy generalnie. Są plany związane z tym samochodem, także to moja przygoda z tym autem dopiero się zaczyna. Ma oczywiście jakieś uszkodzenia, no 21-letni samochód, słuchajcie, żeby nie miał uszkodzeń, to jest niemożliwe. Ale zobaczcie, że tego się praktycznie nie da kupić. Ja tego Mercedesa to jest w ogóle z klimatyzacją podwójną. Ma klimatyzację z tyłu, ma klimatyzację z przodu fabryczną, ma fotowoltaikę na dachu, także takiego Mercedesa, powiem wam szczerze, szukałem 2 lata. Trzy sztuki chyba mi uciekły, a ogólnie w całej Europie, żeby znaleźć właśnie pilota 2.7 CDI Mercedesa, no to graniczy z cudem. Także to jest właśnie moje auto marzeń. Słuchajcie, wsiadamy, bo jest godzina wpół do trzeciej, a mam prom o 18. Dzisiaj płynę Polferisem z Nynäshamn, także też wam nagram, jak wygląda Polferis w Nynäshamn. Ktoś mi tutaj wydzwania. Już widzę, transporty do mnie dzwonią, bo dzisiaj mamy odbiory też tutaj w Szwecji. Także nagram wam, jak się płynie Polferisem. Na szczęście płynę Nova Star, także nowszym promem. Także zobaczycie sobie w porównaniu do Stena Line. No i po drodze mam jeszcze oględziny, także muszę cisnąć, bo mam opóźnienie przez Ryanaira 2 godziny i te 2 godziny mi sporo zabrało, bo miałem jeszcze umówione jedne oględziny, musiałem z nich zrezygnować, także te jeszcze jedne oględziny, słuchajcie, muszę przełożyć. Znaczy pojedzie ktoś inny zamiast mnie. No, <laughs> Micha się cieszy, powiem wam szczerze, no nie mogę się już doczekać, jak będę tym autem jechał. 156 koni, 2.7 CDI. Oczywiście można go troszeczkę tam dłubnąć. Na tył napęd, Mercedesik, kamper, fabryczna zabudowa, pilot. Coś pięknego. Także dobrego dnia, widzimy się w kolejnych wejściach.
No i witam wszystkich z mojego prywatnego studia, z mojego prywatnego kampera. Tak, stało się, mam w końcu swojego kampera. Nie muszę wypożyczać, słuchajcie, auta. Długo szukałem właśnie tego samochodu. Konkretnie chciałem ten model. Nie wiem w ogóle, czy mnie teraz słychać, czy nie słychać, bo nie wziąłem mikrofonów, bo przyleciałem samolotem. No mega jestem, po prostu powiem wam szczerze, zadowolony. Totalnie zakup w ciemno, po historii, czyli tak generalnie, gdzie często tak samochody kupuję, na przykład od sprzedaży często tak auta kupowałem, teraz na zamówienie dla klientów, no to częściej robimy oględziny, ale tutaj po prostu ogłoszenie się pojawiło, sprawdziłem historię, że to jeden, jedyny właściciel. Akurat ten samochód sprzedawała wdowa po swoim mężu, razem tym samochodem jeździli, słuchajcie, na wypady, jeździli tylko w lecie, samochód garażowany od nowości, zmierzona wilgotność w tym samochodzie, no po prostu wszystko było na tak, tylko cena mi nie pasowała, wiadomo. No ale jak zorientowałem się już wcześniej w tych samochodach, słuchajcie, czyli w tej specyfikacji, czyli Pilot 2.7 CDI z klimatyzacją, tutaj samochód ma klimatyzację fabryczną plus dodatkową klimatyzację z tyłu, no to powiem wam szczerze, że ta cena i tak jak teraz sobie to przeanalizuję, to była okazyjna. Oczywiście możecie kupić taniej takiego 20-letniego kampera na Fiacie, na Peugeocie, na tych, wiecie, trojaczkach, ale ja nie chciałem Fiata, ja nie chciałem Peugeota, ja chciałem Mercedesa, chciałem napęd na tył i chciałem silnik 2.7 CDI, który jest po prostu kultowy i ten samochód ma przejechane 109 tysięcy, 21-letni kamper. I powiem wam szczerze, że w środku ten samochód jest lepiej wykonany niż nowe kampery, którymi jeździłem. Wszystko jest lepiej spasowane, mniej to wszystko trzeszczy. Okej, no nie jest takie, wiecie, może nowoczesne, chociaż to drewno też, jak teraz zobaczycie sobie nowego Hymera, czy nie wiem, Kabę, to tak samo to wygląda w środku, więc to nie jest tak, że kupujecie nowego i on będzie, wiecie, nie wiem, bardziej nowoczesny w środku. Inna sprawa, wiecie, ja nie chciałem brać żadnego kredytu, żadnego, nie wiem, leasingu na samochód, który będę użytkował, nie wiem, 6 czy 7 razy w roku. Tylko po prostu chciałem mieć samochód, na którym mnie stać. I na taki 21-letni samochód było mnie po prostu stać i powiem wam szczerze, że jak go kupiłem, czyli na następny dzień, jak już zrobiłem przelew i tak dalej, to ja dalej nie wierzyłem. No i mój współpracownik tutaj, Paweł, pojechał ten samochód odebrał, przy okazji go obejrzał. I mam cały ten filmik z tych oględzin, z tego wszystkiego, ale dzisiaj pierwszy raz ten samochód widzę i z wami się tym dzielę. I pierwszy raz nim jadę. I jedziemy teraz, słuchajcie, po drodze na oględziny, bo mam po drodze na oględziny akurat, jak jadę znaczy po drodze, no muszę zboczyć 20 km, ale zrobię te oględziny tutaj klientom XC90, także za chwilkę się widzimy na oględzinach. I podróżuję, to jest pierwsza podróż moim prywatnym kamperem.
No mega, mega się po prostu cieszę i mówię wam, marzenia się spełniają, tylko musicie po prostu ciężko pracować, a jak ciężko pracujecie, to możecie swoje marzenia spełniać.
Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone. Yeah, feel the impact. Yeah, break it open, leaving nothing fucking intact. We're leaving nothing behind. Hey, yo, you been hacked. You're safe, hard in, but I found it, homie, been cracked. But ain't nothing inside. Hey, yo, we been back. You been stacking, see you flexing with the thin stack. Flexing, know that we on. Hey, bitch, you been whacked. I kill 'em all, feel a motherfucking impact. Yo, this a war zone, homie. Say you ready and prepared. Take a minute, make 'em aware. Well, I be sneaking in the back with a squad that clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud where the vision saw it clearly. Born a shepherd to these sheep, make 'em fear me. This a war zone. Trenched out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord, oh, how I'm living. See me riding with my top down. Oh, cops round, pedal pressing on the gas. I don't think I'll ever stop. Yo, this a war zone, homies.
When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away.
When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips. My fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips. My fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a 10. It's some kind of magic.
Unknown brand and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, smoking high, I am not round, I'm not round, no denying what I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down. You're too strong, wanna battle with the beast, bring a few on, the commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep, eyes open, hands clutching on my loot. This a war zone. This a war zone. Yo, this a motherfucking war zone. This a war zone.
Pokażę wam Mesia od spodu, jak kamperek wygląda od spodu. Przenosimy się w czasie, już samochód jest u nas, widzieliście na relacji. Zobaczcie, jak wygląda z 2003 roku, jak może wyglądać samochód ze Szwecji. Wam pokazuję, kurczę, zabudowę. Tu wam pokazuję, zobaczcie, jak wygląda rama. Zero korozji, słuchajcie. Samochód nigdy w zimę nie jeździł. Ile tutaj jest jeszcze miejsca na różne dziwne rzeczy. Zobaczcie.
Tutaj na wodę szarą zbiornik. Amortyzatory z tyłu. Resorki. Opony mam do zmiany. Opony już zamówione, felgi zamówione. Znaczy felgi miałem, tylko dałem do renowacji. Silnik suchy, zobaczcie, osłony silnika, wszystko. Bajka.
Wydaje mi się, że po opinii będzie.
Po opinię trzeba będzie robić. Dobra, robimy tak. Patrzycie, zobaczcie, wydech oryginalny z logo Mercedesa. Zobaczcie, jaka długa rura idzie tam do samego końca. No przekozackie stan samochodu. Także tak się prezentuje auto z 2003 roku ze Szwecji. Garażowane od nowości. Jeszcze coś pogadamy o nim. Widzicie, trochę tłoczno na placu się zrobiło. Nawet bym powiedział, że bardzo tłoczno. Także chyba trzeba zmieniać, słuchajcie, lokalizację. Nie wiem, czy będzie dalej Auto Import Nieporęt. Śmiechy śmiechami. Ale poważnie coś myślę, żeby zmienić, bo się troszeczkę, słuchajcie, już nie mieszczę. No ale widzicie, widzieliście kamperka od spodu. Stoi sobie już dzielnie. Co będę przy tym aucie, słuchajcie, robił? Na koniec filmu już to podsumuję. Będą zmieniane koła, teraz są 15-calowe, będą wkładane 16-calowe, które u mnie jeździły w lawecie na zimie. Dałem je do regeneracji, będą czarne z polerowanymi frontami, czy tam CNC, jakoś to tak się nazywa. No i też wjadą nowe opony, bo tutaj te opony niestety są już sparciałe i dosyć stare. I zakupiłem, słuchajcie, opony Michelin Cross, coś tam, nie wiem, całoroczne generalnie, Agilis Cross. Opony, które do dostawczaków są najbardziej polecane, całoroczne, myślę, że będą idealnym rozwiązaniem przy tego typu samochodzie. No i plan jest generalnie, żeby tak, usunąć tą rurkę, pewnie będzie wystawiona u mnie na sprzedaż. Zamówiłem zderzak, słuchajcie, z Maxtona, taki dedykowany do sprinterów, tak, dobrze usłyszeliście, Maxton robił właśnie taki dedykowany zderzak z przodu. I jak dojdzie mi ten zderzak, a na niego trzeba czekać około 40, bodajże 5 dni roboczych albo 50 dni roboczych, to wtedy auto pójdzie do lakiernika i zostanie przelakierowana kabina na pewno. Co do tyłu zobaczymy, na pewno poodklejam te wszystkie naklejki, bo tylko zostawię tutaj po bokach ten, wiecie, informację, co to za wersja jest, a te wszystkie tam ptaszki, pierdółki, no to niestety nie mój klimat, także samochód będzie inaczej wyglądał, taki mam generalnie plan. Kabinę raczej pomaluję w kolor szary, jeszcze nie zdecydowałem się jaki odcień i tak samo chciałbym budę z tyłu polakierować albo tą budę okleić, zobaczę, jeszcze nie mam na to pomysłu. W środku powiem wam szczerze, no mamy jakieś tam rzeczy do zrobienia, na pewno będę robił muzykę, będę robił coś podobnego jak u siebie w lawecie. W ogóle chyba radio z lawety przeniosę tutaj, no bo tam nie jest mi aż tak dobre radio potrzebne, a w kamperze jednak mi się przyda.
A do lawety po prostu jakieś tańsze zamontuję, bo też to radio sporo kosztowało Alpina. Zrobię oddzielny filmik, bo obiecałem firmie Hadron, że taki filmik zrobię. Tutaj na pewno będzie subwoofer, na pewno będą nowe głośniki, będą głośniki w boczki wsadzone, będzie wygłuszenie tutaj boczków i całej kabiny, także to są takie rzeczy, które chcę zrobić. Nie będę tego robił wszystkiego naraz, bo nie jest mi to na razie potrzebne, spokojnie sobie będę przy tym samochodzie pracował. W tym roku jakieś wyjazdy planuję na pewno w wakacje, na majówkę zobaczę, bo miałem jechać, słuchajcie, na majówkę i tutaj trzymam właśnie dokumenty, że samochodem na majówkę nie pojadę raczej, bo nie zdążyłem go przerejestrować. Dlaczego go nie zdążyłem przerejestrować? No to właśnie chcę Wam się z tym podzielić, bo to też jest ciekawa rzecz dla Was, ciekawa informacja generalnie, że w Szwecji, słuchajcie, w 2000 bodajże 6 czy 8 roku Szwed, który ten samochód, słuchajcie, posiadał, zmienił sobie DMC tego pojazdu i zmienił to bez, tak naprawdę, bez żadnej podstawy. Zmienił, bo w Szwecji tak po prostu można. Pomimo że na tabliczkach mamy samochód 3,5 tony DMC i na tabliczce pilota, która jest pod maską, i na tabliczce Mercedesa, która jest tutaj na fotelu kierowcy, to na tych tabliczkach, słuchajcie, mamy 3,5 tony, a Szwed sobie podniósł to DMC do 3800. Dlaczego mógł tak zrobić? Dlatego, że w Szwecji jest inne prawo. Jeżeli ktoś miał wydane prawo jazdy przed 96 rokiem, mógł jeździć samochodami na kategorię B o DMC do 3800. Samochód, słuchajcie, waży, bo go ważyłem, 3100 kg, tak jak widzicie go teraz, ze mną w środku. Także mamy jeszcze spokojnie 300 kg, 300-400 kg ładowności, także jak na kampera to jest naprawdę bardzo dobry wynik. No ale Szwed, wiecie, sobie jeszcze to rozbudował do 3800, no i zrobił mi ogromny problem, bo przez to, że mamy w dowodzie wpisane 3800, no to de facto ten samochód powinien mieć tutaj w Polsce też wpisane 3800, a ja nie chcę, żeby miał wpisane 3800, bo nie chcę autem jeździć, wiecie, jako ciężarówką, tylko chcę normalnie samochodem jeździć właśnie do 3,5 tony, więc no mam z tym troszeczkę problemów i już przechodzimy, słuchajcie, do biura, pomiędzy, mówię, samochodami, które tutaj mamy i idziemy Wam nagrać, o co chodzi i jak to zrobić, żeby właśnie przywrócić to DMC prawidłowe, które było w tym samochodzie. Słuchajcie, wchodzimy, bo akurat był klient, no i Wam pokażę, co musiałem zrobić. Byłem oczywiście w Wydziale Komunikacji, oczywiście zrobiłem, słuchajcie, u nas na stacji diagnostycznej przegląd, który stwierdził nam, że samochód faktycznie ma, wiecie, na tabliczkach jest 3,5 tony. Tylko że pani w Wydziale Komunikacji oczywiście tego nie wie, że jest 3,5 tony, no bo może stwierdzić, że, znaczy nie jest w stanie stwierdzić, że tabliczka jest oryginalna, pomimo że mówi o tym diagnosta. W przepisach jest tak, że żeby stwierdzić, że auto faktycznie wyjechało jako fabrycznie słuchajcie, z DMC 3,5 tony, musicie mieć zaświadczenie od producenta. No to oczywiście wystąpiłem do producenta, niestety czeka się 10 dni roboczych na uzyskanie tak zwanego zaświadczenia o tym, z jakim DMC samochód fabrycznie wyszedł.
No i mój samochód faktycznie fabrycznie wyszedł 3,5 tony. To jest fajne, że akurat Mercedes odpisuje Wam na maila od razu, że tak, wyszedł z takim DMC i po prostu musi Pan opłacić, wysłać szereg dokumentów i tutaj macie właśnie wniosek. Już Wam pokazuję wniosek do Mercedesa Sprintera. Słuchajcie, opłata za takie zaświadczenie 250 zł. To też żebyście wiedzieli, jeżeli chcielibyście otrzymać. Pokażę Wam w dokumentach generalnie tego samochodu. Tu jest ten szkopuł cały, zobaczcie. 3800 kg, a tu jest waga samochodu dokładnie 3110 i ona też jest zmierzona z kierowcą. Ja wczoraj mierzyłem ze sobą, to jest dokładnie taka sama, także ważyłem tyle samo co Szwed, który tym autem jeździł. Także no taka, że tak powiem, przeszkoda mnie <coughs> napotkała. No i nie mogę auta przerejestrować jeszcze, bo już chciałem mieć auto przerejestrowane. Po prostu opłacę, jeżeli wybierzemy się na majówkę, to opłacę sobie po prostu OC w Szwecji i pojadę po prostu jeszcze na szwedzkich tablicach. Aczkolwiek no też powiem Wam szczerze, no troszeczkę obawiam się jazdy na tych oponach, aczkolwiek ze Szwecji na tych oponach przyjechałem, bo te opony są już leciwe. No, 2015 rok opona, szczególnie cetka, szczególnie przy samochodzie, gdzie z tyłu ma naprawdę sporą wagę, no to no nie świadczy dobrze, tak, o tej oponie. Mówię, nówki opony leżą, tylko że oddałem felgi, wiecie, do regeneracji, bo chcę, żeby były takie nówki. A były szaro, szaro właśnie polerowane, a teraz będą czarne z takimi, wiecie, dookoła, z takim CNC wycięciem i z zabezpieczeniem lakierem bezbarwnym. Oddałem do marek. No może zrobią na wtorek, zobaczymy. Na poniedziałek, na jutro mam umówiony, znaczy na poniedziałek mam umówiony serwis tego samochodu, zrobimy filtry, oleje, płyn hamulcowy, oleju w skrzyni biegów, słuchajcie, nie będę robił, bo jest plan, jeszcze nie powiedziałem. Pewnie w zimę auto zostanie oddane do tego specjalisty od sprinterów. Jest pomysł, żeby tam wsadzić 7-biegowy automat z E-klasy. No i 7G Tronic tutaj skrzynia raz, że nam obniży nam, słuchajcie, obroty silnika, bo przy 110 na godzinę obroty silnika są w granicach 3000 obrotów. Jak będzie miała 7 biegów, no to myślę, że spadnie spokojnie poniżej 2500 obrotów. Co, no i też poprawi komfort i ta osoba chce się tego podjąć, więc to też będzie ciekawe dla mnie taka opcja. To jest w ogóle, no nie przypomnę sobie teraz nazwy fanpage'a tego człowieka, ale zajmuje się tylko sprinterami, słuchajcie, i właśnie robi konwersję silników z 2.7, montuje do nowszych sprinterów, gdzie 2.2 pada podobno jak muchy, aczkolwiek mam znajomego, gdzie też 2.2 bardzo długo mu na lawecie jeździło. Aczkolwiek no ten silnik, który tutaj jest, na którym mi zależało, 2.7 CDI 156 koni, no to jest naprawdę według wszystkich bardzo udana jednostka, za wiele rzeczy w tym silniku nie ma co do roboty. Także podsumowanie tego filmu, czyli odbioru mojego auta marzeń, jest troszeczkę pokazaniem też, jak ten samochód faktycznie wygląda. Wygląda od spodu, wygląda rewelacyjnie, wygląda lepiej jak moja laweta z 2015 roku, która od nowości jeździła po Polsce. No ma moja laweta dużo większy przebieg, ale u mnie korozja od spodu jest, na przykład zabudowa, ja mam Jäger chyba, nie Keger, tylko Jäger, no nieważne. No jest strasznie, wiecie, wykonana, jeżeli chodzi o takie szczegóły.
Wszystko tam jest skorodowane w tej zabudowie, także no nie polecam Wam w ogóle. Kupę siana ta zabudowa kogoś kosztowała, na szczęście nie mnie. Ja bym sobie takiej zabudowy za tą cenę na pewno nie zrobił, bo diabeł już tkwi w szczegółach, a w tych szczegółach właśnie ta zabudowa u mnie w bokserze jest słaba. Także co? No tyle na podsumowanie. Mam nadzieję, że samochód Wam się podoba. Ja jestem bardzo zadowolony, aczkolwiek no mamy drobne perturbacje z rejestracją pojazdu. Oczywiście je przeskoczymy. To też jakaś ciekawostka dla Was, że wszystko da się, że tak powiem, zrobić, jeżeli fabrycznie tak samochód został wyprodukowany, a tabliczki znamionowe na to wskazywały. Tylko że urzędnik w Wydziale Komunikacji potrzebuje dodatkowego, że tak powiem, potwierdzenia i pamiętajcie, nie może być to mailowo, musi być w oryginale. Oryginał, aczkolwiek i tak uważam, że urzędnik mógłby przyjąć ode mnie dokumenty, za, że tak powiem, wydać tablicę i zezwolić na warunkową rejestrację pojazdu, a ja tą homologację mógłbym po prostu donieść. Dlaczego tak twierdzę? Dlatego, że wczoraj w Wydziale Komunikacji, słuchajcie, 2 godziny spędziłem po to, żeby po prostu się dostać do pani urzędnik i myślę, że byłoby to bardziej zdrowsze i dla nas, obywateli, i dla urzędników, żebyśmy taką czasową rejestrację przyjęli, bo raz, że urzędnik miałby już częściowo sprawę załatwioną, a ja również, a wiadomo, że jakbym nie doniósł tej, wiecie, tego dokumentu, to rejestracja by była anulowana, więc nikt by tutaj, że tak powiem, nie zrobił problemu, więc może trzeba troszeczkę zmienić tą procedurę, tak to nazwijmy, i po prostu troszeczkę wyjść przed szereg. Tutaj zwracam się do wszystkich wydziałów komunikacji, bo generalnie w wydziałach komunikacji jest, wiecie, na tyle bałagan, że w jednych wydziałach przykładowo chcą tłumaczenia, w drugich nie chcą. To jest, wiecie, nieujednolicone. W jednych karają za nieprzerejestrowanie pojazdu, znaczy za niezarejestrowanie samochodu sprowadzanego, w drugich nie karają. Także to jest naprawdę wszystko tak nieuporządkowane, że myślę, że to się kiedyś zmieni. Dobra, za długi ten film już wyszedł, także kończymy film z odbioru mojego wymarzonego auta i to jest właśnie Mercedes Sprinter Camper. Do tej pory, słuchajcie, nie myślałem, że dam radę takie auto sobie kupić. Jak widzicie, wszystko jest możliwe i bardzo się z tego cieszę. Okej, dla kogoś to jest 21-letni stary kamper, a dla mnie to jest marzenie i ważne jest to, co liczy się dla Was. A opinia innych oczywiście jest ważna, ale nie trzeba się nią przejmować. Trzymajcie się, na razie. Pozdro.